Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, to jest kolejny filmik dotyczący mangi Bleach. W ostatnim chapterze, to znaczy w tym chapterze nie stało się zbyt wiele, było dużo tłumaczenia, dużo informowania o tym, co się dzieje, o całej tej strategii Mayuriego i w ogóle, w ogóle. I cóż, wyjaśniło się kilka kwestii. Przede wszystkim ewoluowanie Pernidy okazało się tym, że po prostu Pernida, łącząc się z nerwami jakiejś osoby, po prostu przejmuje jego wspomnienia, doświadczenia i umiejętności takie jakby. Dlatego na przykład Pernida zaczęła gadać jak Zaraki. Co moim zdaniem jest bardzo fajną, bardzo ciekawą umiejętnością, ponieważ dzięki temu, jak dobrze wiemy, w poprzednim chapterze Pernida połączyła się z nerwami w ręce Mayuriego. Przejęła trochę jego umiejętności i tak dalej, ewoluowała i teraz Mayuri będzie miał bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Co ponadto się stało? Ja nie wiem, skąd się wzięły dwie ręce. W poprzednim chapterze ich w ogóle nie było widać, przynajmniej ja ich nie zauważyłam. Nie wiem, może Pernida znowu oderwała sobie jakieś palce, jak żeśmy nie patrzyli i stworzyła dwie dodatkowe ręce. Albo one po prostu wyszły i gdzieś tam były w pobliżu, ale ich nie używała wcześniej. Nie wiem. Tak czy inaczej, Mayuri wyszedł z planem bardzo fajnej strategii. Na początku Nemu dała mu ten śmieszny zastrzyk, który sprawiał, że odtworzył sobie rękę. Jak to zwykle znamy ten zastrzyk, to jest dość często używany przez niego. Przede wszystkim Nemu nie zaobserwowała, że Mayuri w ogóle nie wziął tego leku ze sobą, więc nie wiem, jak to interpretować, szczerze mówiąc, na razie to zostawmy. Tak czy inaczej, Mayuri wyszedł z bardzo fajną strategią, żeby właśnie wstrzyknąć jakiś paralizator czy coś takiego, taki do nerwów Pernidy, żeby ją po prostu zatrzymać i że wtedy Mayuri będzie mógł zabić Pernidę. Problem polega na tym, że Pernida, pochłaniając tą rękę, pochłaniając jego wspomnienie, umiejętności itd., itd., mogła przewidzieć ten jego plan i była w stanie zareagować. Zwłaszcza, że miała wystarczająco dużo czasu, ponieważ nerwy szły od ręki do ręki, więc wystarczyło, że złamała, oderwała sobie palec, jak pochłaniała ją ta trucizna i przy poprzednich rękach użyła tej umiejętności Quinshi sprawiającą tą tarczę wokół ciała z Reishi. Nie pamiętam dokładnie, jak to działa, ale właśnie to jest ta specjalna umiejętność Quinshi. I wyzwolili się z tego paraliżu, te ręce, i zaatakowali Nemu. Tak mi się przynajmniej wydaje, że zaatakowali Nemu. Te ręce zaatakowały Nemu i na tym się chapter skończył. Taki trochę cliffhanger został. No ale cóż.
To w sumie było tyle w tym chapterze. Całkiem ciekawie się rozwinął, chociaż nie zrobił jakiegoś dużego kroku naprzód. Musimy po prostu czekać do następnego chapteru, jak to się dalej stanie, czy Mayuri uda się na pomoc Nemu, czy się nie uda na pomoc Nemu. Zobaczymy. Tak czy inaczej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Na razie.